Siema, znowu. Zaczęli się widzowie dopytywać trochę, gdzie jestem i w ogóle. Więc jadę do jednego z nich. Misja pomocna. Kurde. A jeszcze widz napisał, ej, gdzie jest Bankax? To trzech ludzi napisało, pędzi w stronę Słowina, bo ich staranowałem wszystkich. To po prostu jest, wszystkich staranowałem i wszyscy naraz powiedzieli, że pędzę w stronę Słowina. Teraz w stronę mieszka auto, on tam czeka. Dobra. Kurde, noc i teraz nic nie widzicie. Mhm, średnio. Co to jest? Ja mam to po prostu. No nie, no to są jakieś żarty. No to są jakieś żarty chyba. Nie, no to są żarty jakieś. Boże święty. Jezu. Ja zara oszaleję. Czekaj, dobra, eventówka. Nie, kurde. Powiesz, że czat jest live, ci, którzy rozmawiają, ci mówili, gdzie Bankax i nie. Nie, ja nic nie będę mówił na czat. Chciałem eventówkę. Kurde. Dobra, postaram się trochę poszaleć. Dobra. Słyszałem policję? Może bocik, ale... Ty, a jeżeli admin znowu? To zarąbiście. Panie! Idealnie pomiędzy nimi.
Staram się tutaj wyskoczyć znowu. Światło. Dobra, mam. No i co? Postaram. Co? Co? Wstrzymała się bezpośrednio przez projekt lub jego moderatorów. Wydano z moderacji. Kod błędu. Co jest? 6, 7. Co? Czy co? Czy ja sobie muszę aż wyszukać. Kod błędu. Co? Aha. Zostałeś wyrzucony z gry na platformie Roblox. Mhm. Co naruszyłem? Tylko nie ban. Co niby ja naruszyłem? Bo co, powiedziałem, że live'a mam? Nie, nie. Znaczy nie z Robloxa zostałem zbanowany. Co? Albo, kurde. Ty. Jak ban, to ja nie wiem, to ja się popatrzę chyba. To idziemy na PV. Na prywatny. Jak ban, to jakiś krótki raczej, no. Przecież ja nawet w admina nie wjechałem. Aha! Jeden dzień ban! Mam jeden dzień ban! Na co? Za co? Na jeden dzień ban mam. Zbanowałem cię bezpośrednio przez projekt lub jego moderatorów na 23 godziny 58 Ja. Jeden dzień? Ja nie, nie, nie. Ja nie mogę, no co za... Za co? Siema, za co mnie zbanowali? Zbanowali cię bezpośrednio przez projekt lub moderatorów na 23 godziny 58 minut. A weź! Dobrze, że nie pierdno. A weźcie się. No nie chcecie wiedzieć, co chcę. No i co to miało? No co? Za co? Cześć. Jaki powód bana ma być? A, bo może w ludzi wierzę, może dlatego. Ale no słyszałem syreny policyjne, to racja. To odwalił się idź na drugie konto, wiesz jakie. No wiem. Ale tam nic nie mam. Gryf dla Brain już mój nick. Dobra, dodam ciebie. Boże. Za co ban? Po prostu ta moderacja to nie ma co robić chyba. Oni mnie zbanowali za to chyba, bo podobno, jest taka zasada, nie można Mówić o live'ach na głos na czacie Roblox, kiedy są admini. Które konto? Oni za to mnie zbanowali? Który bacon? Który bacon? Który?